Byłam młoda i on młody, a przed nami strome schody. Wspinaliśmy się, nie wyszło, za wysoko była przyszłość. Zbyt ambitne wymagania u podnóża już się słaniał, a ja chciałam na sam szczyt. No i znikł.
Tak dobrze żarło i zdechło. Wychodzi zatem, że mnie chłop żaden ze mnie mężczyzna, gdyż ze związku cały w bliznach wyszedłem, muszę to przyznać. Bo nie dałem, ile chciałem dać kobiecie, nie zważałem na kobiece ecie pecie, na bukiety i pierścionki, wszak niezbędne tak dla żonki. I jak kot dziś obudziłem się w kuwecie.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Mniszka wamp czy nimfomanka? Żona wierna czy kochanka? Czy ta lekko zagubiona, rozczochrana, zamyślona, czy ta zawsze uczesana? Nawet z rana. Mam być mądra czy powabna, świetna w nocy, czy też za dnia? Tak nawiasem to mam za dnia być, czy przednia? Lustereczko, weź podpowiedz, jaki użyć cień do powiek, by gdy ujrzy mnie to z punktu nie odegnał. Kim mam być, jak się zachować, żebym była wyjątkowa? Uczesana jak on lubi, by pokochał lub poślubił. Wymagania za wysokie mogą znowu wyjść mi bokiem.
Ja to chyba jednak jestem stary grzyb. Ani kobiet już nie łowię, ani ryb. Tylko grzebię się w zrytmizowanych słowach. W planowaniu, jak tu bardziej się zmarnować. A jest przecież tyle rzeczy do zrobienia, tyle samo do kupienia i zjedzenia. A ja tylko w okno łypię, łyp, łyp, łyp. Ja to jestem, jak to mówią, stary grzyb. Nie trujący, wciąż pachnący, nadal pełen animuszu. Stary grzyb.
Zawsze w tym samym kapeluszu.
Etat, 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 etat. To ci dopiero podnieta wiarygodność kredytowa. Reszta przy niej niech się schowa. Może być brzydki, nawet herlawy, ścigać kobitki tak dla zabawy i za nietaktem popełniać nietakt, byleby tylko miał etat.
Zamieszkajmy razem, wtedy się okaże, czy te nasze tatuaże do siebie pasują. Wynajmijmy lokum, by mieć wreszcie spokój i nie pytać z rzadka po klatkach, jak to ująć. Zocha, ja ciebie kocham i ty mnie kochasz. I ja to wiem, zmywam, odkurzam dywan, gdy u was bywam, co chcesz, to zjem.
Z pierwszym mężem poszło gładko, byłam wszakże ich sąsiadką, gdy od żony odszedł gnojek, zostawiając dzieci dwoje. Skoro znałam całą sprawę, odpłaciłam mu niebawem i nim gnojek miał coś przeciw, zostawiłam z dwojgiem dzieci. Co mam począć, co mam począć, co mam począć z tobą teraz? Czy mam odejść, czy mam czekać, aż odejściem sponiewierasz? Co mam począć, gdy w mych nerwach słusznej zemsty werble warczą, byś dwukrotnie nie oberwał lub ze starcia po raz drugi wyszedł z tarczą.
Jestem absolutnie brzydki, mam odrażające łydki. Jeśli chodzi zaś o uda, ten cud Bogu się nie udał. A pośladki szkoda gadać. Nie widziałem, ale ze trzy razy mignął tył sąsiada. I zazdroszczę, bo ma lepszy.
Seks bomba z wiekiem tyka coraz głośniej. W seksbombie z wiekiem napięcie rośnie, a każda kobieta to seksbomba. Każdy mężczyzna ma coś z Jamesa Bonda, bo wystarczy, że dostrzeże w niej seksbombę. W mgnieniu oka on jest dla niej Jamesem Bondem. Wnet zasyczy jak odbezpieczony granat. Będzie wstrząśnięta, lecz nigdy nie zmieszana.
Bo ja tu wpadłem na chwilę zniknąć, jak tylko życie upłynie. Niekolorowy motylek w brzydoty smętnej patynie.
Tak skrobnąłem na Facebooku, nie chcąc tym nikogo ukłuć. Odpisali, żem jest jełop i że całkiem mnie pogięło, że jem pewnie coś, co szkodzi. Aż tu jedna taka z Łodzi napisała:
Mam ochotę poznać bliżej twą brzydotę.
Przemilczałem, a ta mała namierzyła, przyjechała, a zawzięta nad pojęcie, no i w miesiąc byłem zięciem, mężem, szwagrem, ojcem potem. I prysnęły czasy złote, wspominane z mej kibitki, kiedy byłem bosko brzydki.
Amor użył mego łuku i nie powiem, trafił nieźle. Gościa, który na Facebooku trwał w celibatowym gieźle, przekonywał, że już po nim i że z niego nic nie będzie, że potencjał już roztrwonił. I potencję, lecz był w błędzie, bo kliknęłam, choć nie chciałam. Bóg mi świadkiem, <laughs> wyszło tak, że zakochałam się przypadkiem.